Siema, siema, ja jestem Bart Stars i dzisiaj robimy. Komentuję swoje filmy trzy, bo dobiliście trzy łapki w górę, a jak chcecie komentuję swi- <clears throat> swoje filmy cztery, to zostawcie pod tym filmem pięć łapek w górę. Tytuł tego filmu to mam. Ma, e, tytuł tego filmu jest. Mam. Tytuł tego filmu to mam, mam kruka z mojej skrzynki Brawl Stars, gra z Patryk Storage, a więc miłego oglądania.
Siema, siema, nie, uwierzy, nie uwierzycie, co się stało. Drobno mi się z mojej skrzynki.
Ja jeszcze miałam trzy tysiące puszek.
Galerii. E, e, już jesteśmy. Mm, czekajcie. Ale zobaczcie, jak oto mi się drapnął kruk. Ała, ała. Aj, no niestety. Siema, siema, gramy sobie dzisiaj.
To taki fart.
A i myślałem, jeżeli mnie ktoś nie słyszał, to siema, siema. Gramy sobie dzisiaj w Brawl Stars. No i na początku otworzymy sobie skrzyneczki. Cyk, cyk. A i myślałem, że coś się dropnie. Dwa, bil... dwa, dwa. Kruk! Kruk! Co? Mam kruka! Tak.
Ja nie wierzyłem, co się wtedy stało. W końcu pierwszy legendarny, tak sobie myślałem.
Zapraszamy Patryka Storage. I jest oto nasz kruczek z Patrykiem Storage. No niestety nie mam
Nie byliśmy wtedy obok siebie, no.
obok siebie Patryka, bo, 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 ale jesteśmy e, obok siebie. Znaczy gramy razem. Jest dobrze, tylko że jest jeden minus. Kruk ma bardzo mało hapsów. Ale ja się z niego cieszę, bo on jest legendarny. Ja mam pierwszego legendarnego. Osiem.
Znaczy nie cieszyłem się z niego, że jest legendarny. Dobra, cieszyłem się, że też jest legendarny. No ale no po prostu Kruk jest moim zdaniem dobry.
Osiema, Penny, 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 Penny. Penny już zginie, <laughs> zobaczcie, zobaczcie. O, ej, na szczęście.
I tak w ogóle to dajcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, bo, bo za niedługo wbijam dwadzieścia subów.
Power jest Dynamike. Au, au, dobra, nie będę, nie.
Nie, Penny, która ma sześć powersów, to jest najgorsze, a więc tu sobie uciekamy kruczkiem. Ale ja się cieszę z tego kruka, nie? Dynamike. Nie najgorzej. O no, o no, o no. Aj, niestety, ale... Zero. Aj. Dobra. Nie, teraz zobaczcie.
Już mam Bibi, Gina, znaczy mam wszystkich <clears throat> epików i ten i ośmiu bita. Dobra, yy, potem sobie oglądajcie.
Się pisze dzisiaj, pisze.
Czekajcie, ja zaraz będę.
Czekajcie, cięcie.
<clears throat> Dobra, już jestem.
Przeczytam, co napisał. Patryk Sorycz, oto to napisał. Fajnie, że to masz. A ja
Znaczy, wiem, że to było dalej, nikogo nie trafiłem.
wiem, co napisał. E. Jeszcze E. Wybiera zadymiarza. E. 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 Kruka mam. E. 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 I dziewiętnastu zadymiarzy.
Już mam dwudziestu, już mam dwudziestu trzech czy tam czterech.
Nie wbijajcie do klubu D E K, e, bo nie, nie wiem, czy Kuba Klub jedenaście i ich nie, ode, nie usuną Brawl Stars, a ich jest twórcą tego.
A jak coś to... No już nie ma D dwa, nie ma K.
Tak cieszę. Wrzesień to jest szczęśliwy miesiąc. Trafiła mi się Pam, trafił mi się Frank, odblokowałem Dynamike'a, trafiła mi się Penny. Tak to było we wrześniu. Oj, Penny to nie wiem, czy we wrześniu i Dynamike.
No we wrześniu naprawdę ja tak mówiłem, jej, wrzesień to mój szczęśliwy miesiąc.
No jeszcze go Bibi. Dobra, dobrze Patryk Storage, on jest kozakiem, nie? On jest Brokiem takim kozakiem, on ma już Dynamike'a. Jakby co?
On już ma tika.
Już jak dziewiętnastu zadymiarzy, kro...
I ma wszystkich już bardzo rzadkich. Zero epików, zero mitycznych i zero legendarnych.
Czekaj, Patryk Storage. O, o, ej, ja myślę, że to jest chyba ostatnia ręka. Jakby co... Mm, to nie wiem, no kiedy...
Ostatnia ręka? Nie wiem.
Złoty Barley.
sześćdziesiąt hapsów. O no, nie. Wielkie starcie jest. Dobra, a więc dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i...
Ja też wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Trzymajcie się i cześć. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, pięć like. Wbijamy dwadzieścia subskrypcji. No i cześć.